Cześć, czy testowałeś już kolby konesera? Jeżeli nie, koniecznie musisz je spróbować. Tym razem powiem Ci coś o kolbach dla ziarnojadów. Są one suszone, niewypiekane, więc dzięki temu zachowują wszystkie cenne składniki. Więc jest to bardzo wartościowy przysmak w diecie Twojego gryzonia. Spójrz, jak pięknie się prezentują. Są po brzegi wypchane naprawdę najwyższej jakości składnikami, ręcznie wykonane, chrupiące. Dzięki temu, że są chrupiące i twarde, przyczyniają się pozytywnie do ścierania ząbków. Oprócz tego zachęcają one Twojego pupila do aktywności i wpływają na to, że się nie nudzi, a także zmniejsza to stres. W składzie znajdziesz orzechy, mniszka lekarskiego, babkę lancetowatą, wiórki kokosowe, siemię lniane, wiele różnych prozdrowotnych ziółek, ale to co najważniejsze to również ryż, grykę, mączniki, mozgę kanaryjską, słonecznik, czyli to, co gryzonie lubią najbardziej. Jeżeli masz chomika, szczurka, myszkę lub innego ziarnojada, który może jeść mączniki, to koniecznie przetestuj kolbę konesera firmy HAM STAE. Dużym plusem jest to, że są dwie kolby w dwóch różnych smakach, także dzięki temu Twój zwierzak będzie miał jeszcze większą różnorodność w diecie.